Siemanko, gramy sobie dzisiaj w Slendytubbies.
Slendytubbies! Dobra, lecimy szybko, bo ktoś już zaczął grę?
Tak, zaczęliśmy grę, możemy szukać.
A, to da, to lecimy. Go, go, go.
Może się rozdzielmy.
Stop, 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 stop. Najpierw obczajamy mapę.
Okej, jesteśmy na starcie.
Ja bym leciał prosto.
Chodźmy w stronę teletubisiowego domku. Tylko, no właśnie nie wiem.
A gdzie jest Teletubbies? Trzeba iść prosto, tylko gdzie jest?
Tu, tędy.
Którędy?
Hoho, spadajcie, idę sam.
Tu, przed ten kamień.
Dobra, to chodźcie.
Tu jest... Dobra, idziemy.
Ja
Albo dobra, nie, nie idę sam.
A może drogą, czekajcie.
jestem po.
Za mną, za mną chodźcie. Ja jestem chyba...
Drogą chodźmy.
Ty jesteś zielony,
To jest...
To jestem zielony.
tak. O, siema.
O kurde, on już...
O my gy.
Idziemy tędy. Idziemy prosto.
Tinky Winky nas goni. Ja idę za czerwonym.
Gra jest dziwna.
Szybko.
O, jest pierwszy klem.
Za mną. Jestem czerwony. Szybko, szybko, szybko.
O, biegnij, biegnij, biegnę za końcem, więc.
Ja za żółtym.
Ja
Ja jestem żółty.
Kto jest żółty?
jestem zielony. Ja jestem zielony.
Kuba, ty jesteś żółty?
Jestem biały.
A, czyli Marcin jest żółty, no to spoko.
No to przecież mówiłem przed chwilą, że jestem żółty.
A, to ja nie słyszę.
No idź szybciej!
No i idę spokojnie. Jestem.
Nie. Jak podskakujesz, to wolniej idziesz.
Ale skakanie jest fajne.
O, Tinky Winky się pokazał.
Ktoś jest za mną, czy nie ma kogoś za mną?
Mówi mi, ejo.
Nie, bo ja... Ej, nie ma nikogo za nami, Kuba. Zgubili się, no kij tam, dobra.
O. Jesteśmy przy rzece, dobra.
<gasps> Jest! Teletubisiowy domek!
Wow!
O, zarąbiście!
Nie. Człowieku, ale...
Ale taki fajny efekt dźwiękowy.
Ej, tu jest... No jest! Człowieku, Dipsy bez głowy i te łóżeczka się palą. <laughs> Ej, chodźcie do nas.
Tam
Gdzie wy jesteście?
Byście poszli.
coś jest. Tubisiowy krem.
Jesteśmy przy rzece.
Zjeżdżalnia!
Gdzie jesteście?
Ej, tubisiowy krem.
Do przodu,
Tubisiowa zjeżdżalnia!
Gdzie jest? Gdzie jest?
Fuck yeah, na górze.
do przodu, do przodu, Marcin.
Jak na górze? Jak tam wejść?
Normalnie potem sobie wchodzisz.
Idź za mną po prostu.
Jesteście w domku?
O, jest klem.
Tak.
Tak, jesteśmy w domku, jest nono i wszystko i w ogóle.
Tak, za mną.
Czekaj, wejdę tam. Czekaj, kończ za mnie. Czekaj.
Po prostu
Ty.
Patrz.
trzeba było iść prosto na początek, a wy się gdzieś poleźli.
O, ale mam dzięki temu tubisiowy krem.
Czekaj, kądziu, ja tu wejdę, dobra? Ej, kądziu, ta zjeżdżalnia jest, patrz, wejdź sobie na tą zjeżdżalnię.
Już tam byłem.
Ale wejdź sobie na samą górę.
No gdzie ty idziesz? Ty chodź za mną.
Dobra, prowadź.
Jesteśmy na górze teletubisiowego domku.
Czekamy tu na nich może, czy nie?
Nie czekajcie. Krążcie wokół niego.
No ale oni tego nie znajdą, jak się zboczyli z drogi. Po prostu trzeba było od początku.
Jest, znajdziemy, mamy mapę, jesteśmy przy rzece.
Dobra, zjeżdżam po zjeżdżalni.
No jest niewidzialna ściana.
No macie mapy i gówno wam to da. O kurde, jest ten.
Szybko, szybko, uciekaj, uciekaj,
Czekaj.
A tam była niewidzialna ściana.
uciekaj, uciekaj.
Jak to się drze.
No, to musimy iść w ten, co ja ci mówiłem.
Gdzie jesteś? Żyjesz?
Tak. No nie, bo mnie złapał.
Szybko, szybko, szybko. Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, ja uciekam z tego domku.
Dobrze, przynajmniej, że się sprint nie zacina.
No, mnie złapali.
Znaczy nie kończy.
To ja wypadłem z gry. Lol.
No to dołącz jeszcze raz.
Nie, bo będziecie od początku zbierali kartki.
Nie będziecie, tylko ty będziesz.
Jakie kartki? Tu jest tubisiowy krem.
Aha, ja będę, to dobrze. To Slendytubbies.
Slendytubbies.
Ej, spoko.
To Kuba zakładał grę, to jak jego złapią, to się kończy.
Aha.
Ej, chwila. Marcin. Artiom.
Nie mów, że tutaj jest niewidzialna ściana.
Jest.
No, to spoko.
Lecimy. Dobra, wciskaj ciągle spację.
Da się tędy przejść, czy nie?
No.
No nie da się.
Ciągle spacja. Przy ścianie.
Survivors było lepsze.
O!
Czemu niby?
To jest jakieś takie dziwne.
Ukazał mi się!
W ogóle to, że każdy osobno zbiera krem.
Nie wiem, kto podkładał tutaj dźwięk, ale ten ktoś jest chory psychicznie.
No, dosyć nieźle to wali po uszach.
No kurde. Niewidzialna ściana, jakie chamstwo.
Kądziu, jesteś gdzieś przy domku tam, czy nie?
Nie, już wyszedłem stamtąd.
Nie idę tam.
Bo ja idę tam w stronę domku właśnie.
Też.
Po co?
Nie wiem.
Bo mogę.
I ciebie się pytam.
Dokładnie.
Wiem, ale ja mogę i on też.
<clears throat>
Kurde, przestraszyłem się trochę.
Przepraszam, ale zobaczyłem tubisiowy krem.
Lul.
Wchodzę na taką wysoką górę. Fajnie da się. A nie, niewidzialna ściana, czyli nie wchodzę. Kocham niewidzialne ściany w grach.
No. <laughs>
W ogóle powinno być to ogrodzone siatką. Tak jak w Slender. W Slenderze.
No i co to jest? Tu nic nie ma, to są same lasy. O, widzę krem.
O.
Dobrze.
Drugi zebrałem.
Pierwszy. No, to drugi.
Oj, ta lala.
Jezu, jak to wkurza te wyskakujące.
No.
Ciekawe, co będzie, jak masz 9 kremów.
No to cię goni 9 tych fioletowych. Przynajmniej tak to rozumiem, bo jak miałem 6, to mnie goniło 6.
Miałeś 6?
Miałem 6 wtedy, jak na singlu zostałem w poprzednim odcinku.
Aha.
O, trzeci mam. Trzeci mam.
Nie widać, bo nie, jak wziąłeś, to nie tego. Teraz ja będę miał trzeci.
Jest. Ukazał się. Trzeci.
Jakby się liczyło tak normalnie, to byśmy już pewnie mieli prawie wszystkie.
O!
No.
Się boję. Ale tu nie jest.
Mogliśmy za...
Tu jest trochę głupio, bo tu nie jest tak losowo.
Ja jestem na jakiejś wielkiej polanie, takiej ogromnej.
Jak w Slenderze.
Takiej...
Tinky Winky.
Jestem przy domku Teletubisi.
A jestem w lesie.
Dipsy.
Ciągle krążę.
La la.
Nie widzę domku.
Bo.
Ja do domku Teletubisi nie wchodzę, bo jak tam wezmę tego...
Ale tubi.
Teletubbies!
Mówią wam.
Ja.
Ej, jo!
Hejo!
O, też jestem na takiej wielkiej polanie.
O, wróć, wróć, tam jest domek Teletubisi chyba, Kądziu.
Wróć, wróć! Nie, nie będę wracał.
Wydaje mi się, że już tutaj byłem.
Drzewo spadło.
Czekaj!
Byłem w domku, po co mi się domku?
Stój tam, stój tam, bo ja tam będę zaraz.
Ale nie wiem, czy to jest ta sama polana, bo to jest taka, że jest trochę drzew jeszcze.
Tak, chyba tutaj już byłem.
Jestem przy rzece, jestem przy morzu. Jestem przy niebieskiej teksturze. O, tu jest ten. Lala. Jezu, co to
Jezus Maria.
Niewidzialna ściana.
Dobra, biorę tubisiowy krem, ale się boję tego brać, bo zaraz będą mnie gonić Teletubisie.
Już dźwięk.
OMG. Dobra, ja uciekam już.
Ja w ogóle nie wiem, gdzie idę.
Tam to daj. Ton, ton.
Wow!
W ogóle ja chcę iść w ciągu dnia. Kolejny odcinek będzie w ciągu dnia.
No na versus, jak będziemy grali przeciwko sobie, to w ciągu dnia może być ciekawiej.
Dobra.
Lepiej widać.
No kurde! To jest
No wypadł stąd.
double shit.
Dobra, zobaczmy na mapę. Nie wiem, gdzie jestem, więc idę tam. W ogóle tak nie wyglądała kraina Teletubisiów.
Skąd wiesz?
W ogóle ej.
Je, tubisiowy krem!
Kraina Teletubisiów ograniczała się w bajce do domku i takich wiatraków.
No a tu nie ma wiatraków.
Nie ma wiatraka, a może są, może są. Patrz na mapę, jest taka kreska z kółkiem, może są wiatraki.
Są tak zwane wiatraki śmierci.
Nie, to był jeden wiatrak chyba. To był chyba jeden wiatrak.
Nie wiem.
I oni potem takie zabawki dostawali, że jakieś...
W ogóle ja wyminąłem Tinky Winky, nawet nie krzyczał. To było dziwne.
O, ja też wyminąłem, ale mi się drzeje.
Szacun, człowiek.
Ja to słucham, jak kogoś krzyczy.
O, kolejny tubisiowy.
O, jestem w jaskini.
A mnie wkurza ta muza, jak się tubisiowy zbierze.
5 tubisiowych klemów.
5 tubisiowych kremów.
Klemów.
Ja idę po ścieżce ciągle i na shifcie.
Ja szukam jaskini teraz wokół. Kądziu!
O!
Widzicie?
Yeah!
Chodź za mną, bo tam jest jaskinia.
<laughs> Fajnie. Ale stamtąd przyszedłem, tu jest jaskinia.
To dobra, ale ja wezmę sobie tubisiowy krem, nie?
A, tu jest jaskinia. Możesz sobie wziąć.
Gdzie tu?
Nie, tam kawałek dalej.
Jestem na chorej polanie.
Tak, a ja się wróciłem do miejsca początku.
Ile mam kremów? O!
O,
No, ja już też.
Ej, jak to coś jest na...
drzewo padło.
Za nami!
A!
Za mną, Kądziu, za mną!
Dobra.
Szybko.
Jezu, jak on żeryja.
Te dźwięki są chore, serio.
Sam se gonią nas!
Na czego się spodziewałeś po grze takiej strasznej o Teletubisiach?
Dobra, ale te dźwięki serio tak wkurza, tak wali po uszach masakrycznie.
Jaki wyskok.
Jest za nami? Dobra, nie ma.
Bardziej bałem, szczerze mówiąc, Kuby,
Nie ma.
Idą, idą?
który kichnął.
Nie, nie idą.
Baaaa! <laughs>
4, ktoś...
4, kto ma 4 już?
Ja zebrałem.
Ja mam 5 w sumie.
Też mam 5. Jest dobrze, jeśli nikogo nie złapał, mam już połowę.
O!
No my g.
Może nie idźmy tak przy tym, bo gówno znajdziemy.
Ja idę ciągle ścieżkami.
A może to jest jakiś tutaj właśnie 10 będzie tutaj.
W ogóle zaraz dojdziemy znowu do domku Teletubisiów, jakby zaraz skręcimy w prawo.
No ja!
Bo chyba nie będzie nikogo.
Tak? Może ja znajdę też. Nie wiem właściwie. Jeszcze nie widziałem domku Teletubisiów, więc muszę znaleźć.
On jest najfajniejszy.
Tak?
Też nie widziałem. Ja nie mogę.
O, zróbmy wyskok.
Dobra. Wow.
Nie udało się.
<laughs>
Ale tu się uda.
<laughs> Zarobić.
O, fajne drzewo.
Może... A widziałeś jaskinię?
No w jaskini to jest taka malutka taka.
Aha.
Ta po prostu taka, tam tubisiowy krem i nic więcej.
Je, tubisiowy krem!
Tu coś może będzie.
O!
No gonią nas chyba.
Ukazał się!
Gonią?
Zekori na dół, szybko. Tam nie idź na górę, bo nie. Nie, nie.
Ja nawet w sumie wlazłem w tego Tinkiego Winkiego.
Też już parę razy w niego wodziłem.
O, mam krem.
A wychodzicie obok siebie, czy nie?
Pierdyknij.
Czy osobno jesteście?
Nie.
Osobno?
Tak.
Jezu, te dźwięki są dziwne.
Dobra, nie drzyj ryja. W domu nie jesteś.
Ale suchar, dobra.
Wolno się drzeć, no, nie wiem. Już po 22. Nie.
No nie chyba.
Dobra, załóżmy, że tu jest ciemno. O kurna!
Każdy ma teraz po 5.
Nie! Nie!
Marcin ma 2.
No, ja mam dwa.
Nie!
<laughs>
No bo ja tak nie szukałem tych kremów, tylko...
Trzeba jakąś drogę znaleźć, bo jak nie będziemy przy drodze, to nic nie znajdziemy.
No ja po drodze znalazłem tych kilka kremów. Ale to jest chamstwo, ja ciągle krążę.
A ten domek Teletubisiów to jest tak...
No taki jak z bajki.
Tak?
To jest...
Tak, tylko tam jest Dipsy z urwaną głową, ogólnie tam się coś jara i no tak, takie kółka jeździ. Takie dziwne, jakby był opętany czy coś.
Aha.
Ej, no, drogę musimy znaleźć.
Nie.
Jakiś wąwóz, chyba.
No to byłem, ale tu nic nie ma. To po co ja tu idę, jak tu nic nie ma?
Ja ciągle jestem na drodze i ta droga już, powiem wam, mnie wkurza. Już mam dość.
To wejdź w las.
No nie będę wchodził w las, bo w lesie nic nie ma.
A ty tam wiesz, tyle w to grałeś.
No i teraz skały, no.
No byłem tu już.
Ej, co ty? Ej, Zekori, gdzie ty jesteś? No i zgubiłeś się.
Nie, czy stój, gdzie stoisz, gdzie jesteś?
Od skał. Stój!
No jak mam stać, jak mnie teraz goni ma settinki winki?
No, mnie też goni. O,
Ja też.
Widzę cię, dobra.
widzę cię, dobra.
Wszystkich nas goni w jednym momencie.
A dlaczego to akurat goni Tinky Winky?
Za mną też są.
A to trzeba było to jakiś parkour robić do tego domku?
Dobra.
Jest, znalazłem jakiś znak.
Nie, no po prostu od spawna prosto. Po prostu wy zboczyliście w bok.
O, coś się jara.
Aha.
No won. Nie chcę cię na moim ekranie.
A ja chyba tutaj już byłem, więc... Kurde, kręcę się w kółko.
Dupa, dupa, dupa. Ja też, ale ja teraz znalazłem jakąś nową drogę i coś mi się jarało na drodze.
Dziwne, z takiej wysokości się skacze i się nie ginie.
W końcu słyszę trap.
No bo tu...
Oj, dobra, co ty byś chciał? Są Teletubisie, one skaczą jak co. To jest ich świat.
Ty widzisz tam to? Tam jest taka... Tam nic nie ma.
No.
To jest nicość.
To jest niewidzialna ściana chyba będzie, nie?
Nie, morze jest.
Aha, no to jest morze. Okej. No nie, znowu tu jesteśmy.
Ty czy...
To jest rzeka, to jest river napisane.
O, jestem w domu Teletubisiów.
O, fajnie, że będzie na nagraniu. Tam jest klem w jednym miejscu.
Jest! O!
To ile będę miał kremów?
7 na 10 już.
6.
Spoko.
Ja mam 7 na 10.
Co to? To stało.
To jest lala, ona się podnosi, jakby jeszcze krem tam.
Ale fajny ten. Ale fajny.
Depczę po niej.
Dziwne to jest.
No dobra, tu już jestem trzeci raz na tym nagraniu i nas goni chyba.
Tak, to chodź.
Mnie goni!
Chodźmy tu. Tu jeszcze nie szedłem.
No też w sumie nie szedłem tu jeszcze. No my gry, drzewo mi zagrodziło drogę.
<laughs>
Kijowo, że nic nie widać przed nami. Nawet jak masz tu latarkę.
Wow!
Złapała cię? Nie.
Nie.
Widać, trwamy w tej...
Nie, nie to co wy, kurde, zobaczycie ledwo i już giniecie.
No i zgubiłem kądzia.
No. No weź, to jak ty idziesz?
A ja mi się coś jara.
Wszedłem to...
Tu! Widzę cię, chodź, obróć się. Idzie.
O my gry, idź, biegnij!
Mi też idzie.
My to widzimy wszyscy jednocześnie, jak ktoś widzi ten.
No właśnie. Oni biegną na nas w jednym momencie.
4 na 10.
Wow.
No to zaraz zacznie biec na wszystkich pewnie.
Jezu, jakie to jest zlagowane chodzenie twoje, kądzie. Tak idziesz, jakbyś...
To jest tak samo. Kurde, jakby się teleportował co chwilę.
To coś jest. Spawn.
No tu coś mu... Oho, no spał. No to chodźmy teraz tam, bo przejście to.
Idę banerową drogą. Już nie wiem, gdzie jest spawn, gdzie co. Nie odróżniam.
Ja idę za kąciem.
A jak był powieszony to gdzie mam skręcić?
O, to by się wykryłem.
Powieszony po?
No.
Ja jeszcze nie byłem powieszonym po.
Czemu, kądziu, idziesz po górach?
No nie wiem.
Nie wiem, gdzie jestem.
No i zaraz padniemy do dziury.
Chcę znaleźć tą zbudowaną... No właśnie chcę ją <laughs> znaleźć.
Po co?
Dla jaj. Bo mogę.
Jezu, jakie wyskoki. Tu jest chyba ta dziura.
Jeśli tam będzie rzeka, to
Tu jest ta dziura.
O, jest ta dziura, ale już nie ma tej tekstury zwalonej.
znaczy, że byłem na spawnie.
Jak nie ma? To bo tam nie wskoczyłeś.
U mnie nie ma.
O, jest jaskinia.
U mnie nie ma.
Dobra, to skacz.
Serio.
Jest jaskinia, jest tubisiowy krem. Mam 6 kremów już.
Ja mam 7 chyba, ale... O!
No i złapało mnie! Jakim cudem?
Ciebie? Jak tam nic nie było nawet obok nas.
No właśnie.
Ja proponuję, żebyś się już nie dołączał, bo ten...
No jaki pies.
Bo jeszcze nam zresetuję.
Bo to będzie trwało w nieskończoność odcinek.
Właśnie.
No.
LOL.
Może jak ktoś padnie, to już nie dołączamy.
Jak ja padnę, albo jak wszyscy padną.
No.
A jak ja padnę?
Znaczy jak padnie Marcin, to ogólnie kończymy.
To jak padniesz, to się nie dołączaj. Ale to było trochę dziwne, że cię złapało, no bo w sumie to...
To już będzie chyba zakończenie, jak ja padnę.
No, a jak ja albo Marcin padniemy, to koniec.
No. Aha, okej. No to ja jestem najmniej ważny w tej chwili.
<laughs> Nie płacz.
Nie, to chodzi tylko Konrad, weź się, nie płacz, no.
No dobra.
Masz ważną rolę, grasz z nami.
Tak.
Potrzebujemy cię.
Głupie jest to Slendytubbies.
Sam jesteś głupi.
To jest bardzo głupie.
Super zabawa, tyle emocji, tyle wrażeń.
Ja już się dobra, teraz już się tak nie boję jak na początku.
Jezu, czego tu się bać, kurde. Masz 5 obrazków, które ci co chwilę pojawiają.
Jeszcze ten, no 5, bo ten jeden mały.
Ile jest? Jest Lala, Dipsy, No i niewidzialna ściana. Gdzie...
Uuu, <laughs> jest! Przeskoczyłem drzewo!
A ja jestem przy rzece.
Tam jest kartka.
Jaka
Znaczy tubisiowy krem.
No chyba nie ma kartki, lol.
Że tą rzekę to chyba najłatwiej znaleźć. Albo to jest, nie wiem,
No co chwilę
Ła.
może.
jest. Tam gdzie jest Lala, nie?
Opa!
No.
Szybko! Come on! O kurde! Ja pierdzielę.
Co?
Lol. Nic, butelka z wody mi strzeliła. Znaczy butelka z wodą, no. <gasps> Drzewo spadło!
Kto ma 7? Marcin ma 7, tak? Ma 7?
Nie wiem, chyba 6.
No, kto teraz podniósł przed chwilą?
No to nie ja, możliwe, że ja, ale to nie.
Bo ktoś ma już 7. Chyba że ktoś jeszcze jest na naszym serwerze.
Chyba Tinky Winky.
Może on też zbiera.
No.
Nie.
W sumie to też tubiś, co nie?
No.
W ogóle kim my jesteśmy w tym uniwersum? Bo wszyscy nie żyją.
Niczym.
Albo nie żyją, albo Tinky Winky, który nas goni.
Jesteśmy ich potomkami.
Wiesz co, ja bym się nie zastanawiał nad fabułą tej gry.
<laughs>
No, ta gra nie ma fabuły.
Nie, no w sumie nie. Ale chciałbym zobaczyć fabułę w takiej grze. W ogóle coś spokojnie, ani ten Tinky Winky nie goni, ani nic. O, znowu do domku trafiłem, no spoko.
Nie, jeszcze nie, jeszcze muszę się tam...
Zjadę sobie jeszcze raz tą zjeżdżalnią, chociaż tu się idzie przod.
To jest niewidzialna ściana, rozumiem, tak? Chyba tak. O, spoko, w niewidzialnej ścianie się znalazłem.
O!
Tinky Winky za mną, a wyszedłem jakoś, jak to możliwe? Chyba mam szczęście.
No kurde, ciężko znaleźć, ciężko.
Siebie nawzajem ciężko znaleźć.
No jeszcze... No, a najtrudniej znaleźć domek.
Chodzę już chyba od 10 minut i jeszcze was nie znalazłem.
Ja chodzę też już tyle. O, cześć!
O, siema.
Wujcu! Siema, zaprowadź mnie do domku.
No tu jest. O, uważaj, Tinky Winky.
Mnie też goni.
Idziesz za mną? Gdzieś tu był, kurde.
No idę, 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 widzę cię.
Było chyba tu.
O, umarłeś. Miałeś takie umarnięte ten, taki obrazek.
Umarnie.
O, tu jest domek. Patrz na Nono, patrz, co on robi.
O, no, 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 no.
Podwala mu.
Jest tubisiowy!
Jak się nazywała ta maszyna, na której grali?
Nie wiem.
Nie wiem.
No ja mam nazwę? No nie wiem.
Ej, to ty chodzisz za mną?
Ja jestem... Nie, dobra, ja spieprzę, bo tu mnie goni. Dobra, rozdzielamy się. A nie, jesteś obok mnie. Ale ciebie goni. Biegnij, biegnij, nie zatrzymuj się, bo cię złapie. Dobra.
Złapało ciebie.
Dziękuję. Ale Kuba, ty miałeś 8 kremów już miałeś.
Dziękuję, dobranoc. No, mam.
No masz.
Dalej.
To dobrze, to nie poddawaj się. To się może udać.
Się chyba nie uda.
No ciężko, ja się chyba kręcę w kółko.
Ja też.
Dobra, nie poddajemy się, dopóki ktoś nie padnie.
Uuu, teraz ja albo Marcin i kończymy.
No ale w sumie jak Kuba padnie, to Marcin możesz kontynuować na singlu.
No tak, tak. No.
Na singlu mam kontynuować?
No czego nie? Jak ty nagrywasz, to liczy się
No.
No.
twoja perspektywa.
No, no.
Właśnie. Ja w ogóle cave'a chciałem.
Ciężko by to znaleźć.
Tylko musiałbym jeszcze znaleźć cave'a, bo tam nie byłem w cave'ie.
Nie byłeś?
Nie, jeszcze nie byłem w jednym miejscu.
A gdzie ty jesteś?
No. O! Złapało mnie! Kurde, zesrałem się prawie. Czym się, bo zaświeciła mi nagle tak latarka.
Dobra, Marcin, liczymy na ciebie.
Kurde.
Leczycie na mnie?
Tak.
No, pewnie.
A ile masz kartek, pamiętasz?
6 chyba, więc wiesz.
Aha. To trochę może potrwać.
No.
Gdzie jest Zekori?
Ja słucham, co mówicie.
On umarł już dawno.
No właśnie.
No wiem, że umarł, ale czy jest dalej na tym? Czy jest dalej z nami?
Jestem.
Trudno jest tego zginąć od tego.
Co, powiem ci, nie jest trudno zginąć.
Aha, bo wy macie więcej tych tubisiów, więc...
No, miałem 8.
Aha.
Spróbuj mnie przebić, cwaniaczku.
Wiesz co, może mi się to nie udać.
Uda ci się spokojnie. Spokojnie. Zaraz jeszcze robimy versus. Kolejny odcinek. Pamiętajcie.
Mhm.
Jak... Znaczy zrobimy, jak się nie będę bał tego.
No ja też już jestem trochę tymi emocjami pociągnięty.
Oj, coś mnie goni. Wow.
I co? Co się stało?
Zginąłem.
Co się stało? Co?
<laughs> Zginąłem.
Dobra, to tyle.
Zginąłeś? Serio?
No, tak.
No to tyle, no.
Pa, pa, było fajnie.
To pa.